Hej wszystkim, jestem C D D Zeo i witam was po raz pierwszy w moim nowym pobocznym Let's Playu z gry Spyro trzy Year of the Dragon na konsolę PlayStation jeden. Jest to, jak się nie mylę, gra z roku dokładnie dwutysięcznego. Jest to ostatnia gra z tej serii na tą konsolę, na P S jeden. I tak samo jak szczególnie prequele, będzie to platformówka trzy D. Pod tym względem się ona od szczególnie prequeli i też kilku sequeli nie będzie niczym różniła. I też zanim przejdę do głównej części tego Let's Playa, to powiem na początku, że ja tutaj dysponuję tą grą w wersji Greatest Hits. I ta wersja tym się różni od wersji normalnej Spyro trzy, że na niektórych poziomach, na niektórych lokacjach będzie dodana nowa muzyka od Stewarta Copelanda, którą no też ten autor oczywiście tworzył muzykę do poprzednich części Spyro, czyli jeden i dwa. Nie wiem jak z przyszłymi częściami, tego już nie jestem pewien, jak to z nimi było, ale na pewno tworzył do tych pierwszych części na P S jeden, więc jak mówię, od niego została dodana nowa muzyka do wersji em, Greatest Hits tej gry, którą teraz widzicie, czyli jak mówię Spyro trzy Year of the Dragon. I to chyba wszystko, co już mam do powiedzenia na, na same wstęp tego Let's Playa, na tych parę pierwszych sekund. I demo oczywiście już pominiemy, no demo tam trochę pokazuje, że co nas w tej grze mniej więcej czeka, no ale też to oczywiście sam wszystko po kolei pokażę. Ja tą grę w tym Let's Playu przejdę na sto siedemnaście procent, jest to maksymalna ilość procent, jaką można w tym, w tej grze uzyskać. Nie sto, nie sto pięć, nie, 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 nie dwieście, tylko taka dziwna li-, liczba jak sto siedemnaście. A więc już wybierzmy save, kartę pamięci, slot na tym, na tej karcie. Wezmę ten z prawej, z tą ikoną Moneybagsa i tą samą wybiorę też tutaj. I w końcu możemy zacząć. Nowy Let's Play ze Spyro trzy Year of the Dragon. An evil plot unfolds, trzy kropki. Czyli coś na stylu, że dokonuje się jakiś zły spisek, coś takiego. I to był dzień, jak każdy inny dzień, wszyscy śpią, więc to może jest noc, chociaż na to nie wygląda. A cóż to jest za jeden albo jedna? Raczej jedna. I nosorożce kradną jaja. Muszą mieć niezłe jaja! Eee, musiałem to powiedzieć. Okej, jakim cudem ona tego nie widziała, że tu jest ogon Huntera i na niego wdepnęła po prostu? Wpadka, moja droga.
I tu trochę Spyro ją niefortunnie zaatakował, gdyż właściwie pomógł jej wejście w tą dziurę.
We managed to capture the eggs, Your Highness. Every last one.
Excellent. Maybe you will amount to something after all. Now, go guard the tunnels. Stop anyone from coming through.
A więc ukradli smocze jaja, tylko po co? No to się pewnie wkrótce okaże. Rozpoczyna się desperacki ratunek. Trzy kropki.
Where are the eggs?
The holes came out on the other side of the Dragon Worlds. We found some of the eggs, but they were too heavy to carry back.
The other side of the world?
The Forgotten Worlds. Spyro, you'll have to go. Nobody else can fit down the holes.
Jak to nie? Znowu może? No tylko, że ona mówiła, że te jaja są zbyt ciężkie, żeby mogła je, je udźwignąć w ogóle, więc chyba nic z tego.
Find the eggs and bring them back, Spyro. You're our only chance.
You got it.
A więc znamy naszą misję, jest to odzyskanie wszystkich smoczych jaj, które zostały tutaj ukradzione przez bandę nosorożców i tą całą zakapturzoną dziewczynę. I tak oto Spyro przez ten tunel dostaje się do drugiej strony świata. I wylądował w krainie, która zwie się Sunrise Spring Home. A czy home po prostu to jest takie słowo, które oznacza, że jest taki, taki jakby, nie wiem, taki świat główny, taka główna kraina, na której będą portale do jakby takich światów pomniejszych, coś takiego, że na tych pomniejszych już się serio będzie taka działa akcja, tam już będą wrogowie wszędzie, tam wszędzie już wrogowie będą panowali i tam wszystko będą wywoływali cały zamęt, chaos i to wszystko. I oczywiście trzeba ich będzie powstrzymać. Więc jak mówiłem, naszym głównym celem, naszą główną misją w tej grze będzie zdobycie, odzyskanie jaj smoczych, które nam zostały ukradzione. Jak mówię, tą grę przejdę w tym let's playu na sto siedemnaście procent. Jest to możliwe, uwierzcie mi lub nie, ale to jak najbardziej jest możliwe. I tak, co do ogólnie zasad i też sterowania, no właściwie nic się tak naprawdę nie zmieniło. Są klejnoty, które mamy zebrać, żeby tutaj móc się mniej więcej dostać do kilku dalszych części tego, tej gry. Do tego kilka klejnotów będzie wymaganych, więc będę też je wszystkie zbierał. No też są one też wymagane, żeby móc zdobyć te całe nieszczęsne sto siedemnaście procent. Tak samo jak w dwójce niebieski motyl daje nam one-up, czyli dodatkowe życie, to też się nie zmieniło. Tak samo sterowanie, jak mówię, też sterowanie nie uległo zmianom. Pod kwadratem jest szarża, pod ogniem, znaczy pod ogniem jest, pod ogniem jest kółko, Jezu Chryste. Pod, oczywiście pod kółkiem jest ogień, jak właśnie teraz pokazuję. Trójkąt jest to rozglądanie się, X to jest skok.
Też jest oczywiście takie opadanie w dół, latanie, coś, coś w ten deseń. I propos jajek, już pierwsze jest tutaj. A z niego wykluje się Isabel. Tak, w każdym jajku będzie już się wykluwał smok, i każdy z nich będzie miał takie, takie swoje własne imię. A taki to jest drobny dodatek, taki drobiażdżek, który trochę tak tą grę, no nieco urozmaici. I chyba nie powiedziałem, jak się ta kraina, na której jesteśmy, nazywa. Otóż jest to Sunrise Spring Home. Otóż Sunrise Spring znaczy em, źródło świtu, coś takiego, źródło świtu. No też Spring może trochę się odnosić do wiosny, bo ci, którzy albo grali, albo oglądali Spyro dwa, pamiętają, że tam były takie główne krainy, na których panował motyw póry roku. Wiecie, był, był letni las, były jesienne równiny i też była zimowa tundra, ale nie było z kolei nic wiosennego, a to jest z kolei Sunrise Spring. A Spring znaczy i źródło, i wiosnę jednocześnie. To jest jedno z tych słów, które mają kilka znaczeń w języku angielskim, więc nie wiem, czy to było celowe, czy nie, ale taki też szczególik, na który tak chciałem osobiście tutaj uwagę zwrócić. I tu jest znowu Zoe. A raczej, a czy nie, właśnie nie wiem, czy to jest, czy w końcu się mówi Zoe, czy Zoe, bo pamiętam, że w jednej, w jednym momencie w Spyro trzy, że Hunter mówi o niej, że jako Zoe, a nie jako Zoe.
Hi, Spyro.
Więc w końcu nie jestem pewien, która forma jest poprawna.
To look left or right, press the L two or R two buttons. To quickly center the camera behind you, press the L one or R one button. You can look all around by holding the triangle button down.
I Zoe, czy tam Zoe mówi nam teraz, jak tutaj się operuje kamerą. No też tak samo chyba jak w Spyro dwa i chyba też w jedynce. Jak mówię, w jedynkę, gra-, w jedynkę grałem tylko demo, e, pełnej wersji nigdy nie miałem okazji im zagrać. A to co? Nyan Cat, czy to ty?
So, you're the one in charge of rescuing the eggs, huh? <laughs> How sad. Look here, Dragon. If you know what's good for you, you'll turn around and crawl back up that hole you came through. Those eggs belong to us now, and I've hidden them in places you'll never find in a thousand years. Besides, even if you could find an egg, our expertly trained armies will dispose of you and take it back. Do I make myself clear? If I find you here again, I am going to be very angry. And you won't like me when I'm angry.
A więc przyleciała do nas Bianca, a raczej Bianca! A, Jezu Chryste, powiedziałem to, dobra. E, Okej, więc to była Bianca, to była ta cała dziewczyna, która mniej więcej ukradła te jaja smocze, która no, się dostała na tą drugą stronę świata, na której my tam spaliśmy spokojnie, drzemaliśmy. I teraz ona nam dała taką wiadomość, że powinniśmy teraz zawrócić, bo inaczej stanie się coś złego z nami, że nie ma co szukać tych jaj, że powinniśmy po prostu się poddać. To jest takie po prostu, wiecie, takie po prostu wow, zawróć, zawróć, coś takiego jak, wiecie, te całe duchy w Earthbound. Ale oczywiście my tych gróźb nie będziemy w- słuchali. My sobie nie damy grozić, tak, no, tak trochę powiem dziwnie.
I też no, na końcu ona trochę nawiązała do, do Incredible Hulka, ten, tą kwestią, że, że będzie bardzo zła i że my jej nie polubimy, kiedy ona będzie zła, jakby miała, nie wiem, za chwileczkę zzielenieć, czy jak wiecie, jak Hulk. Takie drobne nawiązanie do Bruce'a Bannera, chyba tak się ten gość nazywał w tej formie, tej wiecie, ludzkiej, ten co się zmieniał w Hulka, Bruce Banner. I tak, to jeszcze minąłem Moneybagsa. Też on powraca ze Spyro dwójki i teraz z nim pogadamy.
Spyro! My, my, how funny to see you here. Why, I haven't seen you since we defeated Ripto in Avalar. <laughs> Well, my business went into a slump after you left, so I came here and struck up a nice deal with the local sorceress. Lovely woman she is. Seems to be very fond of dragons, too.
A więc Moneybags nagle ma jakieś interesy z jakąś czarodziejką?
The sorceress has asked me to guard Sheila the kangaroo.
Więc...
I suppose if you had a bit more money, I'd be willing to let her escape. Then you could keep her for a pet or something.
Tak, też mówił niby, że ta czarodziejka, że niby, że jest e, bardzo, interesuje się smokami, coś takiego. Pewnie to jest ta, wiecie, z intra. Takiej, nie wiem, czy to jest spoiler, czy nie, ale no chyba też tego się można samemu domyśleć. I tu jest w sumie też jedna rzecz, na którą trochę w tej grze narzekam, że jedna rzecz, która jednak trochę szkoda, że zmienili. Otóż w, w Spyro trzy em, zostały zmienione głosy niektórych ważniejszych postaci, czyli Huntera, Zoe i Moneybagsa. Znaczy, o ile u Huntera i Zoe aż tak bardzo nie narzekam, o, o tyle Moneybags, ten, ten nowy głos Moneybagsa mi się zupełnie nie podoba. Naprawdę osobiście wolałem starszy, bo ten nowy jest po prostu taki straszliwie zwykły. Tamten poprzedni był bardzo, był bardzo specyficzny, ale w taki pozytywny sposób. Był strasznie się, się taki, nie wiem, wyróżniający, a ten jest taki zwykły i taki trochę, nie wiem. Po prostu wolę starszy, najprościej mówiąc. I tak też Moneybags nam powiedział, że tutaj strzeże tej oto, strzeże tą oto kangurzycę Sheilę w tej oto klatce, którą być może uwolni, jeżeli tylko mu zapłacimy. No jak zwykle Moneybags, no, no mafioła na punkcie klejnotów i wszelkich bogactw, więc musimy też te klejnoty w tej grze mu dawać i je, wiecie, wcześniej zbierać. Więc po to one mniej więcej są. I tu jest jeszcze Hunter.
Yo, Spyro, I just found one of those portal thingamajigs that leads to a different world, but you'll have to glide to get across to it. Press the X button to jump, then press the X button again while you're in the air to glide. Just follow me.
I Hunter znów jak w dwójce daje nam tutorial co do tego, jak latać i opadać powoli w dół, pokonywać w ten sposób duże odległości. Też to już było przerabiane w tym, w Spyro dwójce, tylko że no tu jest tak jakby trochę też ten sam tutorial tego samego, tylko że w trochę takiej wersji skróconej. Tu będą tylko dwa skoki do wykonania, w czasie gdy w Spyro dwa były chyba, było chyba pięć skoków.
I saw something shiny in that Cave over there. Let's go check it out. You can get there by hovering. To hover, just press the triangle button at the end of your glide.
I też tak samo jak w dwójce możemy pod koniec lotu wcisnąć trójkąt, żeby móc się nieco tak na końcu wznieść pod górę. Tak w górę, o w ten sposób.
Oh, I almost forgot. I found this egg.
I za ukończenie tego jakby tutoriala otrzymujemy kolejne jajo. No już Hunter znalazł kolejne jajo z Coltrane'em. Niezła robota, całkiem szybko ci się udało tutaj coś już zdziałać. Coś jeszcze powiesz?
There's definitely something shiny at the bottom of this hole. I was about to jump down there, but I think I hear running water, and I hate to get wet. It's a cat thing.
A więc on mówi, że na dole, tam w jaskini czeka coś błyszczącego, jak to on to ujął, ale on tam nie zejdzie, bo mówi, że nie chce się zmoczyć. Jakkolwiek by to nie brzmiało, ale tak, tu jest wszędzie woda i on po prostu, wiecie, jest kotem, unika wody.
This is a Superfly power-up, Spyro. Whenever you walk through any power-up that looks like this one, it will allow you to fly for a while.
I teraz Zoe nam mówi o kolejnej rzeczy, która wraca ze Spyro dwójki, czyli dopalacze. Tu mamy dopalacz superlotu, właściwie jego działanie się ani trochę nie zmieniło, cały czas będzie to nam dawało możliwość latania na kilka sekund. Albo ewentualnie minut, jeżeli będzie on trwał na tyle długo. Bo chyba będą takie poziomy, gdzie będzie taki długotrwały superlot dostępny, tak jak tak pamiętam. Tu jeszcze widzę, że jest parę do zdobycia klejnotów i teraz je zdobędę, żeby potem nie musieć tego robić.